Cześć, jesteśmy przy ulicy Wybrzeże Gdyńskie, około sześćset metrów na północ od ulicy Gwiaździstej, czyli na wysokości Kładki Żerańskiej, na terenie jednej z najważniejszych inwestycji prowadzonych obecnie przez M P W I K Warszawa. Mowa o budowie kolektora wiślanego, gdzie postanowiliśmy z kamerą podejrzeć postęp prac. Zapraszam do obejrzenia materiału. Cały kolektor będzie miał aż dziewięć i pół kilometra. Teraz powstaje jego środkowa, pięcio i pół kilometrowa, czyli najdłuższa część. Tarcza Barbara od początku inwestycji wydrążyła już trzy tysiące dwieście metrów tunelu. Drążenie odbywa się w kierunku północnym, to jest mostu Marii Skłodowskiej-Curie. Obecnie tarcza drąży odcinek od komory K osiem w pobliżu piaskarni Piaskarz S A do komory odbiorczej K P pięć w rejonie Estakad Bielańskich. W najbliższym czasie rozpoczną się też prace nad komorami rewizyjnymi i połączeniowymi w rejonie Mostu Gdańskiego. Dlaczego na początku powiedzieliśmy, że to jedna z ważniejszych inwestycji? Kolektor wiślany ma za zadanie ograniczyć negatywne skutki zmian klimatu. Nie tylko usprawni odbiór ścieków z lewobrzeżnej części miasta, ale też razem z budowanym kolektorem Lindego bis i Mokotowskim bis znacząco zwiększy możliwości retencyjne sieci kanalizacyjnej. Będzie przejmował między innymi wody opadowe podczas deszczy nawalnych, a tym samym ograniczy ryzyko powstawania zalewisk i podtopień. Inwestycje realizujemy w ramach unijnego projektu Zaopatrzenie w wodę i oczyszczanie ścieków w Warszawie faza szósta. Budowa powinna się zakończyć w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Będziemy na bieżąco śledzić kolejne etapy inwestycji i relacjonować jej postępy. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie materiału i zachęcam do śledzenia naszych mediów społecznościowych.